Dzień dobry, witajcie widzowie. Dzisiaj kolejny odcinek, tak naprawdę króciutki, no bo dzisiaj już jest apogeum zmęczenia. Dziś już po prostu słaniam się na nogach. Nagrywam dla Was, jest godzina dwudziesta druga. Praktycznie od samego rana przez cały czas na produkcji. W ogóle nie byłem w domu, dopiero tak naprawdę wróciłem i dosłownie już mam ciemno przed oczami, idę za chwileczkę spać. <laughs> No tak mówię, że to tak, wiecie, to tak brzmi, ale naprawdę są, jest tempo wariackie, jest po prostu wszystko, dzieją się tyle rzeczy się naraz dzieje, że to jest po prostu szok. Chcemy uruchomić produkcję dzisiaj, już praktycznie wszystko jest praktycznie dopięte na ostatni guzik. Jeszcze jutro o ósmej przychodzi elektryk, żeby podłączyć pewne rzeczy, już taką dosłownie końcówkę, to zajmie około dwie godziny. Ja od jutra od ósmej praktycznie trzydzieści już startuję z ekipą, już startuję z produkcją. I tak naprawdę jutro jeszcze będzie taki cały praktycznie dzień na produkcji, z tego względu, że będziemy wszystkie problemy, które powstaną, będziemy je po prostu na bieżąco usuwali. Będziemy jeszcze jakieś pewnie tworzyli procedury, będziemy jeszcze dopieszczali, bo cały czas coś jest nie tak. Teraz na, już na sam koniec praktycznie wieczór, już noc i się okazało, że komputer, który mamy, nie czyta jakiejś tam czcionki, tej czcionki nie można zainstalować. No po prostu cuda, cyrki i, i tyle kłopotów, że, no, że to, że to szok. Ale no już niebawem, także już niebawem mam nadzieję, że będę troszeczkę wolniejszy, już będę mógł Wam jakąś kamerką jakieś przebitki. Na razie naprawdę nie ma czasu na nic. A jeszcze księgowa wysłała mi jakiegoś maila, gdzieś tam jej jeszcze jakieś dokumenty brakują. I, i powiedziałem żonie właśnie, że idę jeszcze, że te dokumenty ogarnę, ale już nie mam sił. Po prostu nie mam sił, nie widzę już, nie widzę już tutaj ekranu. Także na pewno to jest to bardzo duże poświęcenie. Jest to bardzo duże poświęcenie moje i mojego wspólnika, aczkolwiek wiemy, że już jesteśmy praktycznie na finiszu i wiemy, że to będzie owocowało dla nas, znaczy owocowało to tak dziwnie brzmi, będzie przynosiło owoce może o tak, przez najbliższe, praktycznie teraz bite cztery miesiące, no bo do dwunastego grudnia, e, teraz będzie cztery miesiące takie na, na wariackich papierach. I teraz tak, przychód, niedziela, wczoraj. Yy, ostatnio nagrywałem Wam odcinek, że przekroczyłem czterdzieści tysięcy przychodów i że w tą niedzielę mam nadzieję, że to będzie pięćdziesiąt tysięcy. Udało się osiągnąć przychód na poziomie pięćdziesiąt siedem tysięcy. Ludzie po prostu podostawali wypłaty, no yy, naprawdę było szaleństwo. Baselinker co minutę praktycznie wpadało zamówienie. Nie jesteśmy teraz w ogóle w stanie się z tych zamówień prawie że odkopać. A jeszcze dropshippingowcy wystawili te same produkty co i my i jeszcze inne produkty właśnie ze sklejki.
I tam też kilkaset jeszcze zamówień wpadło, jest na produkcję zlecone i czym prędzej musimy uruchomić cięcie dwadzieścia cztery na dobę, żeby tutaj się ze wszystkim wyrobić. No jest po prostu, jest po prostu wariac-, wariactwo, nie? No ale za tym też stoją pieniądze, także tyle jest w tym wszystkim, e, dobrego. Także dwieście dwudziesty czwarty dzień, kolejny rekord pobity. Już jutro może, nie, pojutrze będzie cztery miliony złotych przychodu. No i jeszcze pokażę Wam, jak ten wczorajszy dzień pięknie wyglądał w Baselinkerze. Widać tutaj po prostu, no, no Mount Everest, dosłownie na wykresie. Widać piękną górę. Nie wiem, jaka ta góra będzie, e, jaka ona będzie teraz, no bo już widać troszeczkę spadki, no ale, no ale to, to, to na dzisiaj tyle i niebawem troszeczkę więcej. Dzięki, że jesteście.